Cześć robaczki. Jest piątek po południu, <laughs> skończyłem pracę, ponieważ pogoda jest paskudna, to stwierdziłem, że <laughs> wybiorę się do muzeum. I voilà. Jesteśmy w Muzeum Maserati. To będzie bardzo szybka przebieżka, bo jest po piątej, a pan poinformował mnie, że mogę tutaj tylko być do piątej trzydzieści, w związku z czym puścił mnie za darmo. I zaraz wam opowiem. Natomiast to, na co patrzycie, to Maserati M C dwadzieścia, dwa tysiące dwudziesty rok. Wspaniałe. Natomiast ten panel tutaj taki w innym kolorze trochę. Chyba, tak? Dlatego, że pierwsze, co z-, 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 zobaczymy, to koncepty. Muzeum jest podzielone na cztery części. My God. <laughs> Maserati Simon. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok. Ależ piękność. Cudo. Spójrzcie na to czerwone. <laughs> Tam na środku. Czekajcie, cyknę sobie zdjątko. Parę zdjątek. Dobra, przejdziemy, a potem jeszcze może zdążę zrobić parę zdjęć. Muzeum jest bardzo nieduże, to jest dosłownie jedno pomieszczenie. Dostałem tutaj plan, który oczywiście zmokł całkowicie, dlatego że pada deszcz. Maserati Tipo sto dwadzieścia cztery, siedemdziesiąty czwarty. No, wycieraczki zrobione po włosku, trochę się rozpadły, deska zniszczona, raczej włoska inżynieria. No niestety gra muzyka, mam nadzieję, że mnie nie zabiją za to. YouTube. Wow. Maserati A sześć G pięć cztery, pięćdziesiąty czwarty rok. Bożeż ty mój. No gang-, gangsterka totalna, powiem wam. Czy jakie wgłębienie. Te grille są niesamowite. Tak jak tutaj może to próbowali chyba się upodobnić do Lamborghini. Tak tutaj chyba się za bardziej w Jaguara zapatrzyli. Ależ piękność.
Ależ piękność. Co jeden wydech? Tu już mamy dwa. I te światła. Głośnik z tyłu. Muszę pilnować czasu, to będzie bardzo szybki filmik, dlatego że przelecimy przez całość. Muszę jeszcze to czerwone tutaj. Maserati pięć tysięcy G T. A pięć litrów, trzysta trzydzieści koni. No. I to rozumiem. Och, i jakieś coupé wspaniałe. Maserati trzy tysiące pięćset G T. Buongiorno. Och. I ten wlew, ta maska. Och. Uff. <laughs> Aż mam ciarki. Ależ cudo. Maserati Iniezione. Tutaj to mi wygląda nawet... No nie, tam z tyłu to raczej nikt się nie zmieści. Chyba że nóg nie ma. trzy tysiące pięćset G T. No powiedzcie sami, czyż nie wspaniałe? Mistral. No tutaj już te światło bardziej jak Porsche. Sylwetka znowuż jakby Jaguar ze światłami od Porsche. W ogóle zobaczcie, wycieraczki, które się rozchodzą jakby i lusterko wsteczne <laughs> umieszczone na desce rozdzielczej. Tak po swojemu troszkę robili. O, i tak jak w Lamborghini spada, przeszklony cały bagażnik, żeby we Włoszech wiadomo było, czy warto się włamywać do samochodu, wybijać tą szybę, czy niekoniecznie. Maserati Ghibli.
Coupé z siedemdziesiątego pierwszego roku. Wysuwane światła. Szkoda, że nie są otwarte. Mm. Piękność. Tutaj wlewy. Czyli wywietrzniki raczej. Zawsze, zawsze coś oryginalnego i ta przeszklona szyba z tyłu. Zobaczcie sobie, kosteczka zawieszona. <laughs> Co my tu mamy? A to już troszkę takie zdezelowane bardziej. Nie utrzymało się najlepiej. Maserati Khamsin Bertone. Bertone to był pan, który projektował te samochody. Nawet jest tutaj, proszę. Zaznaczone, że to Bertone. Ale nie uchowało się najlepiej tutaj. Nie przyłożyli się. Maserati Merak. Nigdy nie słyszałem. Ale cudeńko. Znowu. Arcy wspaniałe. Mm. Mm. <laughs> Tak. U, a tam coś się buduje? Jakieś naprawiają. Tutaj felgi wywieszone na ścianie. Wspomnienie wyścigów, to zaraz tam przejdziemy jeszcze. Chcę zobaczyć cabrio, a to czerwone, to co to było? Maserati Bora, zaprojektowane przez pana Giugiaro. Muszę pilnować czasu, piętnaście minut jeszcze zostało, to tak akurat, żeby przejść przez wszystko. No, to niestety muszę cykać zdjęcia on the go. Także wybaczcie, moi mili. Tu zajrzyjmy aż. Mm. <laughs> Cudo. Maserati Trofeo. Jedno siedzenie tylko, klatka. Widać, że to zrobione pod wyścigi.
cztery dwa Coupe. czterysta dwadzieścia koni. Okej. Musi jeździć, nie? Uj. Potknąłem się o tabliczkę. Tu mamy Ligier J S dwa Maserati Powertrain, trzysta trzydzieści koni, trzylitrowy silnik. Aha, fajna felga. Tutaj już dwa fotele. I silnik umieszczony z tyłu. Uch. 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 <laughs> Tutaj co się wydarzyło? What the... No to już rasowa wyścigowa <laughs> wycieraczka tutaj. What the... I to jest Tipo sześćdziesiąt trzy. Tipo nie kojarzy się z wyścigami, co? A V dwanaście silnik, okej. Szkoda, że schowany. Mogliby jednak otworzyć tutaj i pokazać go, ale widać, że jednak nawet po samym wydechu. Świetne te bolidy, ale Jezu, w tym, w czymś takim jeździć? Masakra. Skrzynia biegów taka malutka, mechaniczna w ogóle. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawa deska rozdzielcza. <laughs> Ale czad to lusterko. Uff. I Tipo sześćdziesiąt jeden, proszę, cztery litry, dwieście pięćdziesiąt trzy konie, sześćset kilo. Tutaj mamy autograf. Buen Compleanno Maria Teresa de Philips. Zobaczmy, co to jest. Maserati dwieście pięćdziesiąt F, pięćdziesiąty ósmy rok.
Zobaczcie, zajrzyjcie sobie tutaj. <laughs> Takim bolidem jeździć w ogóle, jakie zawieszenie. Ekstra. I <laughs> rury wydechowe poprowadzone od silnika przez całą długość samochodu do tyłu, więc tutaj musiało się nieźle to grzać. Na szczęście jest gaśnica. No kozak. Ale to przykuło moją uwagę bardzo. Spójrzcie na to malowanie. Tutaj jakiś cowboy numer dziesięć. Stirling Moss. Zobaczcie ten wydech tutaj. Te koła ogromne. Eldorado numer dziesięć. Trochę można się przenieść jak do wyścigów z tamtych lat. Zdjątka robię, to tak w międzyczasie. Ale patrzcie, jakie cudo, oh my god. <laughs> czterysta dwadzieścia M na pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąty ósmy rok, cztery i dwa, V osiem, czterysta dziesięć koni w czymś takim, siedemset czterdzieści kilo waży. Nawet maska zamykana tutaj, skórzane paski. Tutaj wlot powietrza i zobaczcie grilla. Ależ cudo, świetne. I wlew paliwa tutaj z boku, no to tak nie wygląda mi to na bezpieczną konstrukcję, ale what the... What the... Ależ cudeńka. Monaco dwa tysiące. Czyżby jechał w wyścigu w dwutysięcznym roku? Aż ciężko mi w to uwierzyć. Zobaczcie, na resorach. Jakie zawieszenie. Znowu paski skórzane, żeby otworzyć, dostać się do tego wspaniałego silnika. I ten grill. Wow. <laughs> Wow. trzydziesty szósty rok. Ale czad. I to miało sto pięćdziesiąt siedem koni, sześćset pięćdziesiąt kilo, sześciolitrowy silnik. <laughs> Większość tego samochodu to po prostu silnik. Same wyścigówki. I trzydziesty czwarty rok. sześć litrów, dwieście pięćdziesiąt koni.
siedemset dwadzieścia kilo i znowu skórzane paski chroniące ten, tego potwora tam. Siedzenie niezbyt wygodne. Jeden pedał po jednej stronie, drugi po drugiej. Sprzęgło też tam pewnie gdzieś. A tutaj <laughs> zobaczcie, między nogami w ogóle lewarek zmiany biegów. Uff. I ta rura wydechowa przez cały samochód idąca. Tutaj już osłonkę założyli, żeby się ktoś nie poparzył wysiadając. Czad. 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 Piękność. Mamy jeszcze pięć minut. O. Maserati Deli. Kurde, nie mogę się doczytać. Ale to już współczesne auto. Chyba najbardziej współczesne tutaj z tego. Alfieri Concept. Zobaczcie, jakie fotele wyprofilowane. No ta skóra już się tam trochę pomarszczyła. Ale poza tym nawet tylna kanapa jest dla ludzi bez nóg. No ja cię kręcę. I ten typowe dla Maserati tutaj takie trzy wyloty powietrza. A teraz spójrzcie na przód samochodu. Czyżby go ktoś zarysował? No ktoś go zarysował, nie mogę. Koncept. No ale to Włosi to wiecie. Cudeńko. Alfieri Concept Centro Stile Maserati. czterysta sześćdziesiąt koni, a dwa tysiące czternasty rok, słuchajcie. No ale jesteśmy przy tej czerwonej piękności. A sześć G C S, pięćdziesiąty trzeci rok, sześć litrów. sześć litrów, sto siedemdziesiąt koni, siedemset czterdzieści kilo. Bożeż ty mój, jaka to piękność. Felgi na jedną śrubę, w ogóle ten wydech tutaj. Ło! I Pininfarina projektował. Mieli trochę tych projektantów. Naprawdę piękne są te samochody. Nie zrobię ładnego zdjęcia tutaj.
Hmm. No sami powiedzcie, czyż to nie jest sexy tyłeczek? To chyba nawet ma bagażnik, a teraz zobaczcie w ogóle tutaj wlew paliwa. <laughs> Prosto do zbiornika. Nie wierzę, że w ogóle to było jakkolwiek bezpieczne. W takim razie co to jest? Ciekawe. No cudo. Cudo. To jeszcze tutaj mamy coś. To jest Maserati Cubasco. Rok dziewięćdziesiąty z V osiem. trzy i dwa, czterysta trzydzieści koni. Natomiast nie wiem, czy mi się podoba w ogóle. Widać, że był szorowany dużo, bo na lakierze w ogóle lakier strasznie porysowany. Ale spójrzcie na tą felgę i na ten potężny wlot powietrza tutaj do chłodzenia tylnych kół. I tutaj idzie i tutaj nie ma żadnych, nie ma żadnych zaślepek, to wszystko jest prawdziwe, ale ta felga ciekawa. Zobaczmy z tyłu. Nie widzę wydechu za bardzo. Ale widzicie, jest dyfuzor w ogóle. A, bo wydech jest wmontowany w dyfuzor. No ciekawostka. Nie przekonuje mnie ten samochód, tak wizualnie, ale... Co my tu mamy? Marcelo, Giovanni, De Tomaso. Środek taki bardzo minimalistyczny, powiedziałbym. Bez ekranów, bez niczego. Superasta. No to, to jest piękność, naprawdę. A to był który rocznik? A to był dwudziesty rocznik. Okej, czyli ten jest najmłodszy tutaj w tej kolekcji. Nie rozumiem za bardzo, czemu ma w innym kolorze panel. M C dwadzieścia. Jeszcze z tyłu zobaczmy jego. Karbonowy zderzak, dyfuzor. Kozak. Mamy jeszcze chwilę? Mamy jeszcze dwie minuty dosłownie, więc zrobię zdjęcie tych.
I zajrzę sobie jeszcze na górę. Czy tutaj coś jest? Ach, tutaj jeszcze są, słuchajcie, tylko silniki. I, i całe konstrukcje i motocykle. To tak szybko przejdziemy, tylko pokażę wam, żeby nie trzymać tych ludzi, bo wiem, że chcą zamknąć. Zobaczcie, Tipo sześćdziesiąt cztery. Cała konstrukcja. Cykniemy szybciutkie zdjęcie. I motocykle, które akurat najmniej mnie interesują z tego wszystkiego, ale nie powiem, są ładne. Nawet nie wiedziałem, że Maserati produkuje motocykle. dwudziesty trzeci rocznik. <laughs> Tutaj pięćdziesiąty ósmy, pięćdziesiąty czwarty i pięćdziesiąty szósty. Zrobimy jeszcze z góry zdjęcie tych jadących tutaj, tak, tak jakby się ścigali. O, pięknie. I może tych też zrobimy z góry zdjęcie jeszcze. Ostatnie i to będzie już czas na nas. Dobrze, trzeba się zawijać w takim razie.
Grazie. Grazie. No, no, it's perfectly fine. I made it.
There's, there's someone that are waiting for you, waiting for me and my fiancée in the Marche region. So I got to do three hundred kilometers and
Oh, I see. To, to improve the collection, yes?
if it's possible, of course, but uh, for sure uh, this kind of collection is really new.
Okay.
Uh, it's really brand new because we opened this place this year in June, in the beginning of June.
Oh, I see.
And yeah, and uh, for the next year we provide for do uh, some specific uh, big events, because uh, uh, for example, uh, around March uh, there will be the, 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 the celebration period of the first uh, racing car made by Maserati.
It's amazing. Mm. Mm.
And uh, so we've joined with the Museo dell'Automobile in Turin uh, the opportunity to got the Type twenty-six uh, here on display, to get it on display for one month.
Oh.
<laughs> And then so we want to do it something special.
This is beautiful. Fingers crossed. I had shivers, you know, looking at all those cars. So good job. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Grazie. Arrivederci. No. To w takim razie wychodzimy. Tutaj jeszcze są ciągniki na zewnątrz. O, chyba przestało padać, więc mogę jeszcze nagrać kawałek. Zobaczcie. No przestało padać, ale czad. Jeszcze pokażę wam tutaj ciągniki. Nie wiem, czy Maserati produkował ciągniki. Niektóre to takie, kurde, jak machiny wojenne są. A oprócz tego znajduje się tutaj jeszcze takie bardzo duże krzesło z jakby portretem królowej. Czy cokolwiek to jest. Cykniemy zdjęcie dużego krzesła. Ach, cień robię. Niepotrzebnie. Zróbmy zdjęcie ciągników. No dobrze, robaczki. To jedziemy i pewnie odezwę się do Was jutro. Yy, I zobaczymy, gdzie mnie wywiezie jutro. Także na razie dzięki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Narka.